Strony zawierają następującej treści ugodę. Ugoda. Pozwany Urząd Miasta i Gminy Zagórz, imieniem którego działają sekretarz Urzędu Miasta i Gminy Zagórz Łukasz Woźniczak oraz pełnomocnik radca prawny Antoni Ciepielowski, zobowiązują się zapłacić powodowi Bogusławowi Jaworskiemu kwotę 33 151 zł 36 groszy brutto z ustawowymi odsetkami. Ugoda. Pozwany Urząd Miasta i Gminy w Zagórzu, imieniem którego działają burmistrz miasta i gminy Zagórz Bogusław Jaworski oraz pełnomocnik radca prawny Antoni Ciepielowski, zobowiązują się zapłacić powodowi Andrzejowi Czaporowi kwotę 24 142 zł 75 groszy brutto z ustawowymi odsetkami. Sąd Rejonowy w Sanoku stwierdza, że orzeczenie niniejsze jest prawomocne. Sanok dnia 2 października 2009 roku.
Mamy chyba sytuację już taką, no, w miarę teraz czytelną, mamy orzeczenie sądu, ale ja mam jeszcze pytanie do pana sekretarza, bo orientowałem się w tej sprawie w naszym województwie faktycznie to była tylko jedna sprawa, ale w Polsce takich spraw się toczyło więcej i w tamtych rejonach, w innych rejonach Polski wynagrodzenie było wypłacane bez dodatku funkcyjnego, bo de facto te osoby funkcji w tym czasie nie pełniły. I tutaj mam pytanie do pana sekretarza, czy sąd wiedział, miał rozbite na funkcyjne, na te wszystkie wydatki, czy po prostu czy całą pensję w sumie podano? Bo przypuszczam, że tutaj jest, no, jeśli chodzi o wynagrodzenie, to jest w całości łącznie z dodatkiem funkcyjnym. Bardzo bym prosił, żeby pan sekretarz też to wyjaśnił. Myślę, że to jest sprawa ważna też.
Szanowni Państwo, w materiałach, które złożył Pan Burmistrz do sądu, czyli w pozwie do sądu, była całość dokumentacji, w skład której wchodzi uchwała Rady Miejskiej w Zagórzu z 28 grudnia 2006 roku w sprawie ustalenia wynagrodzenia dla Pana Burmistrza, gdzie są wymienione poszczególne składniki majątkowe, dlatego uważam, że sąd zapozna się z tymi materiałami i po prostu tak to po prostu zrobi.
Ale czy, no bo pan powinien <laughs> bronić interesu gminy tutaj na takiej rozprawie, bo pan nie jest osobistym sekretarzem pana burmistrza, tylko jest pan sekretarzem gminy. Czy po prostu było takie pytanie ze strony pana, czy pan się tym interesował?
To znaczy, rozmawiając, odpowiadając na pozew, zgodziliśmy się z tym, co przedstawił Pan Burmistrz, oprócz kwestii, bo Pan Burmistrz wnioskował w pozwie o kwotę 35 803 zł, Nie zgodziliśmy się z kwotą z miesiąca stycznia, gdyż tutaj nie dopełnił pan obowiązku, pan burmistrz obowiązku związanego ze złożeniem oświadczenia majątkowego, oświadczenia o działalności prowadzonej przez małżonka i w związku z tym do dnia 9 stycznia było potrącone wynagrodzenie.
No to tak jest w ustawie po zmianie, jest tak w ustawie, to nie zważa tego.
Na pozostałe kwoty urząd zgodził się.
No, to czyli po prostu tak jest w ustawie teraz, to nie było innego wyjścia, bo ustawa została zmieniona akurat w tym wypadku prawo zadziałało wstecz, jak nigdy, nie wiem, dotąd chyba. Ale moje pytanie było konkretne, czy pan pytał o to funkcyjne, czy nie.
Znaczy nie, ja już odpowiedziałem, że my odpowiedzieliśmy i jedynie
Czyli pan nie pytał, czyli pan nie pytał.
znaczy w odpowiedzi na pozew pana burmistrza nie wyraziliśmy
Ale to pytanie to tak w ustawie jest, proszę pana, tak jest w ustawie teraz, to pan nie musiał tak.
zgody na wypłatę za Ja rozumiem, panie przewodniczący, tylko że sprawa wraca po raz kolejny na sesję i jak parę miesięcy...
Panie sekretarzu, ale moje pytanie jest konkretne, czy pan o to funkcyjne się wypowiedział?
No ale to ja odpowiedziałem panu, że odpowiedzieli, że tylko i wyłącznie nie wyraziliśmy zgody na zapłatę wynagrodzenia za okres...
Do stycznia. Czyli mam rozumieć, że pan o funkcyjne się można wypowiedzieć.
Tak, nie, tak, ma pan zrozumieć.
Dobra, dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, Szanowni Zebrani. Ja mam pytanie dotyczące w dalszym ciągu to, co pytałam na komisji odnośnie drogi do pól w Czaszynie, tam gdzie już zgłaszał się kilkakrotnie w tej sprawie pan Ścieranka. W dalszym ciągu to jest do budżetu.
Ale...
Ja wrócę do tematu wynagrodzenia do pana burmistrza i zastępcy. I chciałem zgłosić wniosek formalny, żeby pan sekretarz w imieniu gminy, którą reprezentuje, złożył pismo do wojewody o zwrot zasądzonej tu kwoty. Jak pan sekretarz w sądzie reprezentował gminę przeciwko naszemu burmistrzowi, tak teraz chcę, aby pan sekretarz reprezentował równie skutecznie gminę w stosunku do wojewody i o zwrot z Urzędu Wojewódzkiego zasądzonej kwoty.
Jest no.
Zobaczymy, czy ten dodatek funkcyjny wojewoda też nam zwróci i jak to się będzie przedstawiało. Jest to mój wniosek formalny i proszę o podjęcie działań w tym kierunku.
Jeśli padł wniosek, to przegłosujemy go, żeby pan sekretarz takim właśnie pismem się do wojewody zwrócił, bo de facto to pan wojewoda wszystko.
Może Pan Przewodniczący. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, no, chciałbym tylko powiedzieć, że pewnie ja nie będę stroną tutaj, bo tu już Pan Burmistrz reprezentuje interesy gminy. Ja tylko reprezentuję, że tak powiem, pracodawcę w stosunku do Pana Burmistrza. I to wynikało też z ugody, że ja na przykład w stosunku do Pana zastępcy nie byłem. No jeśli Rada podejmuje taką, no, będzie podejmowała jakąś formę nie wiem, uchwały czy jakiegoś stanowiska, to myślę, że tutaj, żeby gmina wystąpiła i tu już wiadomo, zgodnie z kompetencjami wystąpi osoba odpowiedzialna. No mówię, no w tym zakresie ja akurat pewnie nie będę mógł występować, chociaż oczywiście będę swoją osobą całą sprawę naświetlał i przedstawiał.
Czyli chyba zobowiązujemy Urząd Gminy do podjęcia działań w tym kierunku.
Wielokrotnie wnosiłem na sesję Rady Miejskiej zwrot pieniędzy zarówno dla mnie, jak i dla zastępcy. Pan Przewodniczący, i to były wnioski też pisemne, Pan Przewodniczący odpowiedział tu, że tylko jest to na podstawie wyroku sądowego, taki wyrok tutaj mam. A tak jak mówię, chciałbym jeszcze raz przypomnieć, że no nasza Rada nie przychyliła się do tego, żeby był powrót na funkcję po 13 kwietnia, tak jak to powiedziałem, tylko 8 w Polsce pozostało przywróconych wyrokiem sądu. To gwoli uzupełnienia, a wszystkie te wynagrodzenia, które były wypłacane, to były wypłacane w całości. I wyrok tutaj sądu to potwierdza. Także nie wiem, jaka tu rola będzie gminy, a to już pozostanie.
Panie burmistrzu, bardzo przepraszam, ale mnie osobiście w tej kwestii wniosku formalnego to pan nic nie wyjaśnił, bo pan ani jednym słowem się do tego nie odniósł. Odniósł się pan do sytuacji historycznej sprzed kilku miesięcy, sprzed kilku lat nawet. A ja powiem więcej, proszę Państwa, Szanowna Rado, Szanowni Państwo zebrani, przecież w niektórych miejscach w Polsce rady się odwoływały od tego sądu, od decyzji sądu administracyjnego i tak chcę powiedzieć, że skutecznie się odwoływały i odbywały się nawet ponowne wybory. Także jak Pan mówi o czymś, niech Pan mówi wszystko do końca, a nie to tylko, co po prostu Panu jest wygodnie. Pan ma takie informacje, ja mam takie informacje również, że bez dodatku funkcyjnego były te kwoty wypłacane. Rozmawiałem nawet nie dalej jak chyba przedwczoraj z radcą prawnym wojewody i też było powiedziane, że bez dodatku funkcyjnego. Dlatego tutaj wniosek formalny chyba Pan podtrzymuje. Teraz go przegłosujemy, żeby Pan wystąpił jednak do wojewody, bo to była decyzja wojewody. Myśmy tylko podtrzymali wniosek wojewody. Proszę Państwa, czyli podaję to pod głosowanie. Kto z Państwa jest za tym, ażeby Pan burmistrz wystąpił do wojewody o zwrot tej kwoty, bo raz żeśmy już płacili. Z Panem sekretarzem, z urzędem. Proszę o podniesienie ręki.
Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał?